Rozmawiałem z Trybsonem, bo został odcięty od komentowania walki z tobą.
A dziwisz się?
Wiesz co, no on mi się tłumaczył, że chciałby bardzo profesjonalnie podejść do tego i że chciał być bardzo taki, wiesz, neutralny w tym komentowaniu, ale ktoś go wyprzedził, tak?
Nie.
No i jakby odcięli go od komentowania. Myślisz, że tam by poszły emocje?
Nie, no mam nadzieję, że na stałe, no bo co on może powiedzieć na temat tego sportu? No, Karol Matuszczyk to jest facet, który zęby zjadł na sportach walki.
Mhm.
Więc no jak można porównywać taką wiedzę, jaką ma Karol Matuszczyk do osoby Trypałki? No nie ma porównania. No także chyba cieszę się, że...
Tam prezent nawet ci dał, bo widziałem, pomarańcze wyjął.
Kto?
No TRYBSON.
Poważnie? Czemu nie dał?
No.
No kurde, mi się chciało właśnie coś przegryźć.
No coś tam komentował, widziałem tylko przez chwilę, bo wiesz, tam kamery pokazują, wiesz.
A chuj z nim, frajerem tam, szkoda gadać.